Hej, dzisiaj tutaj taką króciutką pętlę chcę zrobić. Start Gdańsk Oliwa, pętla tramwajowa. Będzie to może z 12 km, ale będzie dosyć przewyższeniowo. Góra Głowica, wzniesienie Botwina, tam jest taki fajny singiel. Jedziemy. Tutaj jadąc w Parku Oliwskim, piękną aleją, skręcamy zaraz w Holandii. W lewo na tych światłach, w prawo Liczmańskiego, w lewo ulica Leśna. Przepiękny kościół po lewej. Mamy schodki po lewej, ulica Leśna, słupki, tu wjeżdżamy lekko w górę. Tu już zaczynamy właściwszy podjazd. Tu takie góry po lewej, po prawej może mniej, ale po lewej szczególnie. I tu mieliśmy taką dróżkę, gdzie na drzewie był zielony trójkącik. O, już widać, znowu jest. No, tak, no tutaj na drogę. Z krajem jedziemy także bardzo, naprawdę uroczo. Tu w prawo. Może zboczem, a nie szczytem. Zaraz będzie przed nami góra Głowica. Tutaj proszę, góra Głowica. Dosłownie 100 metrów od Głowicy zjeżdżamy w prawo, ścieżkę. Taka ładna ścieżka. No i proszę, szwedzka grobla. Tu w lewo. Tutaj zaraz w prawo. I pierwsza znowu w prawo. I to jest już droga na Botwinę. Taką mamy tutaj dróżkę, ścieżkę. No, można powiedzieć, że to taki prawie singielek. Nie wiem, czy to, czy przed chwilą było wzgórze Botwina, bo nie ma żadnej tablicy informacyjnej, ale to były teraz najwyższe miejsca tej ścieżki. No i tutaj czeka nas dosyć wymagający odcineczek technicznie. No, sama końcówka skokowa, nie skoczę, a my tu potem w lewo. No więc ta końcówka zjazdu w sumie może nie była taka strasznie trudna. Poza tym właśnie faktycznie ostatnim metrem, który wymagał tutaj umiejętności, których nie posiadam. Ale jesteśmy teraz na takiej ścieżynie, bardzo fajnie, generalnie w ogóle wszystko fajnie się tu wiedzie. Będzie to krótki kurs, ale myślę, że dla wielu będzie już nieznanymi drogami.
Teraz się trochę wznosi nam droga, ale szeroka. No i proszę bardzo, wjeżdżamy ponownie szwedzka grobla. Tu w lewo, tu znowu w lewo. No to teraz sobie mkniemy. No tu wielka krzyżówka, bo tutaj w lewo droga krzyżowa, tam w lewo do Zielonej Doliny, tu prosto do Doliny Samborowo, zjeżdżać krętą drogą. Teraz kierunek Samborowo i mamy zjazdowo. O, tablica, drogowskaz, szlaban 69. No i zaraz tutaj za tablicą informacyjną od razu w lewo, tu ulica Abrahama. Także jakby się odbijamy od ulicy Abrahama i jesteśmy w Zielonej Dolinie. Tu przejeżdżamy na drugą stronę Zielonej Doliny, na powiedzmy drogę po drugiej stronie wiodącą taką bardziej główną. Tu w prawo droga prezydencka. No mamy trochę ukorzeniony odcinek na podjeździe. I tu na końcu jesteśmy, wypłaszcza się oczywiście i z prawej wchodzi zielony, jedzie tu i zjeżdżamy do Zajęczej Doliny. O, i proszę bardzo. Chwilowo jeszcze zielonym, ale on zaraz będzie skręcał w lewo, my prosto zjeżdżamy już tutaj. Tu są już ławeczki, takie tablice. Tu właśnie zielony odbija w lewo, my zjeżdżamy już do końca lasu. Po drodze właśnie, tak jak mówiłem, tablice różne edukacyjne. No tu ogrodzenie, szlaban, pierwsza tablica, zjazd do polanki i finito.